Wyobraź sobie, zamykasz oczy na dziesięć do piętnastu minut i wracasz do dnia z czystą głową, jak po krótkich wakacjach, bez mgły w mózgu, bez kaca sennego. Dziś pokażę Ci trzy sposoby na mikrodrzemkę, które działają nawet w pracy lub w autobusie. Sposób numer jeden. Coffee nap jeden do jednego. To najprostszy hack na szybki reset mózgu w ciągu dnia. Działa dwutorowo. Krótki sen usuwa część adenozyny, chemii senności, a kofeina zaczyna działać tuż po przebudzeniu, więc budzisz się bez zgonu, za to z lekką, klarowną energią. Usiądź w fotelu lub połóż się na kanapie. Wypij pół filiżanki kawy albo mocnej herbaty. Timer ustaw na dziesięć do piętnastu minut. Włóż stopery lub załóż opaskę na oczy. Wejście w drzemkę. Oddech dziesięć cykli po czterech sekundach wdechu i od sześciu do ośmiu sekund wydechu. Oczy przymknięte oraz lekko w dół. Mózg czyta to jak preludium snu R E M. Ciało. Rozluźnij żuchwę, język miękko na podniebieniu. W tle szum lub deszcz na bardzo niskim poziomie maskuje mikrohałasy, nie ciągnie uwagi. I jeśli potrzebujesz, to spróbuj teraz przy naszej kojącej muzyce. Jeśli myśli pędzą, użyj techniki Cognitive Shuffle. Wybierz literę, syp słowa bez sensu, coś na rozproszenie. Zero historii, sama losowość. To rozplątuje łańcuch ruminacji. Gdy zadzwoni timer, otwórz oczy, przeciągnij kark w bok dwa razy, spójrz w światło dzienne przez trzydzieści sekund, wypij kilka łyków wody. To podbija naturalne wybudzenie i stabilizuje nastrój. Sposób numer dwa. Nidra dwanaście. Nidra dwanaście to krótka, prowadzona relaksacja ciała bez presji zasypiania. Usiądź lub połóż się wygodnie, dłonie na brzuchu, stopy ciężkie. Ustaw timer na dziesięć do piętnastu minut. Zamknij oczy. Zrób jedno westchnienie fizjologiczne. Krótki wdech plus mały dociąg plus długi wydech. Rozsuń zęby o jeden milimetr, język miękko na podniebieniu. Wdech nosem, wydech dłuższy o dwa do trzech sekund. Licz wydechy od jednego do dziesięciu. Gdy myśl odpłynie, wracasz do jednego bez oceny. Celem jest rytm, nie perfekcja. Wdech nosem, wydech dłuższy o dwa do trzech sekund. Licz wydechy od jednego do dziesięciu. Gdy myśl odpłynie, wracasz do jednego bez oceny. Celem rytm, nie perfekcja.
Po kolei czoło, szczęka, barki, brzuch. Na każdym wydechu szepcz w myślach luźniej. Pozwól, by ciężar ciała minimalnie zapadł się w podłoże. Powoli, bez poruszania rękami, przesuń uwagę po opuszkach kciuka, wskazujący, środkowy, serdeczny, mały. Zauważ temperaturę, puls, mikromrowienie, dwie pętle na każdej dłoni. Wyobraź sobie ciężki, ciepły koc, który zaczyna się przy stopach i powoli przesuwa do kolan, bioder, żeber, aż po mostek. Gdy zadzwoni budzik, to nie zrywaj się. Najpierw otwórz oczy, porusz palcami stóp, zrób dwa mikroskręty głowy, dopiero potem usiądź. Sposób numer trzy, Cognitive Shuffle, to zabawa w losowe słowa, która odczepia mózg od ruminacji. Działa, bo przestajesz budować historię i wyczerpujesz paliwo kontroli uwagi, zostaje łagodny dryf ku mikrodrzemce. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zrób jedno westchnienie fizjologiczne, krótki wdech plus dociąg plus długi wydech. Rozsuń zęby, język miękko na podniebieniu. Głośność tła bardzo niska, delikatny szum, deszcz albo delikatne czterysta trzydzieści dwa herce. Wybierz losową literę i w myślach syp niepowiązane słowa na tą literę. Zero zdań, zero historii, zero obrazków ciągłych. Jeśli w głowie pojawia się zdanie, utnij je i wróć do pojedynczych słów. Oddech naturalny, wydech ciut dłuższy. Zmień literę i kontynuuj, tempo umiarkowane, jak przesypywanie piasku. Jeśli zabraknie słów, weź inne litery lub przejdź do zestawów, na przykład nazwy rzeczy w kuchni zaczynające się na S. Jeśli dzisiejsze techniki pomogły Ci złapać lekkość w głowie albo uciąć idealną mikrodrzemkę, napisz w komentarzu, który sposób zadziałał najszybciej i w jakich warunkach: biurko, autobus, kanapa. Twoje doświadczenie podsunie innym widzom najlepszy start. Zostaw łapkę w górę. To prosty sygnał dla algorytmu, że te treści koją nerwy i warto je pokazywać innym, którzy właśnie tego potrzebują. Kliknij subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów na kanale Harmonia Dnia.